Cześć! Dzisiaj po raz kolejny chcemy poruszyć dość kontrowersyjny temat w branży audio, a z racji, że lubimy wsadzać kij w mrowisko, to dzisiaj wsadzamy kij w najbardziej legendarne i sentymentalne mrowisko. A mianowicie chodzi o Altusy polskiej produkcji Tonsila. Czy kolumny, które są z nami już ładne kilkadziesiąt lat, są w stanie wciąż zaoferować coś ciekawego i czy są nadal warte uwagi? Tego dowiecie się w tym materiale. Zapraszam. Seria Rodzina Altus liczy tak naprawdę dość wiele modeli, natomiast w dzisiejszym materiale głównie skupiamy się na Altusach trzysta, czyli najpopularniejszym w dzisiejszym, w dzisiejszej ofercie. Natomiast gdzieś pewnie pojawią się jakieś odniesienia również do pozostałych modeli. Altusy trzysta są z pewnością mocno wyjątkowymi kolumnami, a składa się na to kilka czynników. Po pierwsze, są to kolumny bardzo popularne, bardzo sentymentalne w naszym środowisku. Każdy przynajmniej miał z nimi styczność, wielu z nas, wielu z Was y, nawet miała je po prostu u siebie, czy to jakieś starsze Altusy, czy to nowsze Altusy. Jest to, można powiedzieć, pewnego rodzaju mocno zakorzenia-, mocno zakorzeniony produkt w naszych pamięciach, w naszych wspomnieniach. Stąd ta popularność też napędza kolejną popularność. Efekt kuli śnieżnej jest tutaj na pewno mocno zauważalny. Po drugie, są to kolumny, które są produkowane niezmiennie prawie trzydzieści lat. Jeżeli coś pokręciłem, jeżeli chodzi o ilość lat, to poprawcie mnie w komentarzach. Natomiast no, pierwsze Altusy to już były lata osiemdziesiąte, natomiast trzysetki, jeżeli dobrze wyszukałem, to był bodajże dziewięćdziesiąty szósty rok. Także nie znam innych kolumn w tej kategorii cenowej, które przez tyle lat byłyby w stanie utrzymać się na rynku. Wyjątkiem od reguły mogą być na przykład Klipsch Heresy, gdzie no, ta seria już ma dużo, dużo więcej lat i sukcesywnie co kilkadziesiąt lat producent dokłada nowy model, no ale jednak jest to zupełnie inna kategoria cenowa. A po trzecie, kolumna jest poniekąd zbudowana inaczej niż większość rynku. No, zwłaszcza w tej kategorii cenowej znajdźcie mi inne kolumny, które mają trzydziestocentymetrowy woofer, ale żeby to nie była jakaś plastikowa manta z marketu, która ma tysiąc pięćset watów za trzysta złotych, tylko faktycznie jakieś kolumny, kolumny. Y, Takich kolumn za bardzo się, można powiedzieć, już nie robi, jednak dzisiaj dominują kolumny smukłe, wąskie, także też swoim designem, swoimi y, proporcjami, no bo jednak jest dużo niższa i szersza niż standard, y, no i jest to też produkt z tego tytułu wyjątkowy. Altusy zawsze były kolumnami, konstrukcjami trójdrożnymi i tak, to, tak oto Altus trzysta ma trzydziestocentymetrowy woofer, osiemnastocentymetrowy średniotomiec oraz głośnik wysokotonowy tubowy. Tak jak wcześniej wspomniałem, dwunastocalowy woofer jest tutaj pewnego rodzaju ewenementem i można powiedzieć, że patrząc na te kolumny od razu czego się możemy spodziewać. Pierwsze nasze spoje-, skojarzenie będzie prowadziło do tego, że jak one muszą napierdalać basem, To jest pierwsze skojarzenie, to jest pierwsze, co widzimy. Widzimy duży głośnik basowy, także tego się spodziewamy. No, też patrząc właśnie na przekrój rynku, raczej nie uświadczymy tego rodzaju wooferów, tego rozmiaru, także od razu mamy takie poczucie, że dostajemy więcej za mniej. Podobnie na przykład średniotonowiec, osiemnastocentymetrowa konstrukcja, osiemnastocentymetrowy przetwornik. No tak naprawdę większość kolumn w tym rozmiarze ma woofery, także po raz kolejny można powiedzieć, że coś więcej niż standard, a wysoki ton, no wiadomo, zamknięcie w tubie pozwala uzyskać większą efektywność, no a w końcu szukamy Altusów po to, żeby cykało, prawda? Do samych przetworników mam jednak małe zastrzeżenie. Są wciąż budowane na zawieszeniach piankowych, co niestety mocno skraca ich żywotność. To w praktyce jednak nie powinno stanowić większego wyzwania, gdyż części do Altusów były, są, czy będą, czas pokaże. Na froncie kolumny znajdziemy również dwa porty bass reflex, co może nam od razu dać takie troszeczkę błędne przekonanie yy, związane z pewną, z pewnymi mitami w branży audio, ale o tych mitach możecie posłuchać w tym materiale. Chodzi o to, że przednie bass refleksy mogą nam, nam dać takie błędne przekonanie, że można bezkarnie tą kolumną dojechać do samej ściany i będzie git. No, o tym właśnie więcej w tym materiale. W starszych Altusach na froncie mogliśmy również znaleźć dwa potencjometry, yy, które odpowiadały za regulację tonów średnich i wysokich, natomiast w nowych, znaczy w nowszych Altusach, no już tego nie uświadczymy. Optycznie kolumny na pewno mogą się podobać. Wielu zwraca uwagę na pierścienie ozdobne wokół głośników, czy, czy też ozdobny cokół w dole kolumny. Co do samej jakości wykonania, no to przyznam, że tutaj z tym bywało różnie. No nieraz się zdarzały jakieś skazy, czy to na okleinie, czy to nieidealne spasowanie elementów. Natomiast dzisiejsza produkcja, bym powiedział, że sobie zdecydowanie z tym radzi. Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej niż na przykład jeszcze to miało miejsce kilka lat temu. Dodatkowo dzisiejsze Altusy możemy nabyć w zdecydowanie większej palecie kolorystycznej, to znaczy, że oprócz tych podstawowych, które zawsze były czarny orzech wenge, mamy dodatkowe kilka wariantów. Istotnym też plusem dzisiejszych Altusów będzie możliwość zakupu wersji symetrycznej, lewa-prawa, gdyż przypomnę, że no, starsze Altusy zawsze były jednostronne. Obecnie w ofercie Tonsila możemy znaleźć Altusy również takie bardziej premium i są to odpowiednio Altus dwieście osiemdziesiąt i trzysta osiemdziesiąt S. Natomiast też dokładniejsze porównanie do trzysta osiemdziesiąt znajdziecie w naszym innym materiale. Altus trzysta w swojej rodzinie jest najpopularniejszym modelem, natomiast nie należy zapominać o jego młodszym bracie, czyli Altus dwieście. To jest tak naprawdę to samo, tylko przetworniki średnio i niskotonowe trochę mniejsze, natomiast ogólnie brzmienie, no tak naprawdę jakbyś posłuchał dzisiaj jednych, jutro drugich, to tak naprawdę myślę, że nie będziesz w stanie tego rozróżnić. Zresztą tutaj króciutki fragment z porównania trzysetek a dwusetek.
Do tej pory na podstawie tego, co powiedzieliśmy, można powiedzieć, że kurde, no okazja. Ino klikać, ino zamawiać i oczekiwać na przesyłkę. Natomiast dochodzimy do newralgicznego punktu tego programu i tutaj chodzi o to, jak sobie te kolumny w cenie około trzech tysięcy złotych radzą na tle konkurencji za około trzy tysiące złotych. W końcu każdy z nas chce optymalnie wydać swoje ciężko zarobione lub niezarobione pieniądze i, i to jest tak naprawdę najistotniejsze. Jaka jest opłacalność danego produktu, a jesteśmy w stanie ją zmierzyć na podstawie porównań. Zacznijmy zatem od tego, co jest wizytówką Altusa i tak jak wspomniałem, najbardziej rzuca się w oczy dwunastocalowy woofer. Także podłączamy kolumny, spodziewamy się, że dźwięk powinien nas zmieść z planszy. Po uruchomieniu jednak niestety to się nie dzieje. Paradoksalnie bardzo duży woofer, bo no jednak większy niż, niż, niż zwykle, niż, niż konkurencja. No myślimy sobie, że faktycznie tego basu będzie dużo, że on będzie bardzo nisko schodził, że będzie dominujący i poniekąd tego oczekujemy od tego typu kolumny. To się jednak niestety nie dzieje. W praktyce bas tak naprawdę jest dość płytki, jego charakter jest troszeczkę wręcz taki pudełkowy, zejścia brakuje. Ten potencjał do basu tutaj potencjalnie <laughs> jest, ale jednak trzeba bardzo mocno wyżyłować to na potencjometrze. W momencie, jak już podniesiemy sobie bas na jakieś absurdalne wartości, czyli bas full, jeszcze jakiś loudness, korekcja plus dziesięć decybeli i tak dalej, to on jest w stanie się pokazać. Natomiast no nie o to chodzi. Kolumna na zero już ma zagrać przynajmniej akceptowalnie. Tutaj króciutki fragment porównawczy Altus trzysta w porównaniu z Klipschem R P sześćset M, czyli kolumną podstawkową, której objętość jest no, wielokrotnie niższa, a matematykę już zostawiam Wam. I króciutki fragment takiego bardziej basowego utworu. I co? Słyszeliście różnicę? Przejdźmy w takim razie do sekcji średniotonowej. Tak naprawdę średnie tony w Altusie są zdecydowanie najbardziej wyeksponowaną częścią pasma w tej kolumnie. E, średniotonowiec, wręcz bym powiedział, dominuje nad resztą, zwłaszcza kiedy słuchamy już jakoś głośniej, to jest to takie uczucie, jakby wokalista stał metr przede mną i po prostu darł się do megafonu. Niestety dźwięk z tego, tego średniowego pasma nie należy do najprzyjemniejszych. Jest on raczej taki szorstki, raczej taki suchy, co zwłaszcza przy głośniejszym słuchaniu daje już mocne poczucie takiej natarczywości, trochę takie właśnie uczucie, jakby po prostu ktoś nam się darł prosto w twarz.
이대로면 좋아. 다시 않을 볕이 가득 담은 Sand River.
The bluebirds peaceful sing along that I love you.
No i ostatnia część pasma, czyli wysokie tony. No głośnik wysokotonowy w tym wypadku jest efektywny, słychać go, jest cykanie, bo w końcu o to chodziło. Natomiast niestety to wszystko nie jest zbyt wyraziste. Ponownie, podo-, ponownie charakter tego wysokiego tonu jest taki jak średnica, czyli raczej z tych ostrzejszych, raczej z tych takich bardziej suchych, no można powiedzieć bardziej natarczywych. Natomiast mimo że tej góry jest dużo, to niestety ona nie przejawia jakoś bardzo dużo treści. Raczej wszystkie niuanse są trochę ze sobą zlane, co w efekcie całościowo jako kolumna daje nam efekt, że no tak jakby dostajemy taką ścianę dźwięku, ale ciężko tak naprawdę określić, z jakich warstw się to wszystko składa. To jest troszeczkę tak, jakbyśmy wzięli sobie wszystkich muzyków ze sceny, którzy normalnie tam sobie każdy osobno gra i tworzą nam wspólną całość. To jakbyśmy je tak wrzucili do blendera, przemieszali, później rozlali to na scenę i grajmy. No także cykać każdy może, trochę lepiej, czasem trochę gorzej. Przechodzimy sobie zatem do odsłuchu głównego, czyli dłuższych fragmentów porównawczych, gdzie żeby znaleźć tutaj, żeby przedstawić tutaj szersze spektrum, szerszy punkt odniesienia, porównaliśmy aż pięć kolumn głośnikowych do Altusów trzysta. Oczywiście wszystko jest w zbliżonym budżecie. I to będą kolejno Klipsch R P sześćset M, M K dwa, czyli kolumny podstawkowe amerykańskiego producenta, będzie J B L A sto osiemdziesiąt, J B L-a myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać, będzie Dali Oberon pięć, stosunkowo niewielkie podłogówki, które potrafią zaskoczyć. Dodatkowo będzie też Heco Aurora siedemset jako taki ogólnie bardzo popularny konkurent w zbliżonym segmencie cenowym, może troszeczkę droższym, ale wciąż myślę, myślę, że można go tutaj umieścić. Oraz ostatni kandydat to będą Pylon Pearl dwadzieścia siedem. Jako polski konkurent, który konstrukcyjnie jest z tych wszystkich najbliżej Altusa, no bo mamy trójdrogę i mamy przedni port bass reflex. Także zaczynamy, posłuchajmy. Dodam jeszcze, że oczywiście przez YouTube'a usłyszycie powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia procent tego, co się słyszy w rzeczywistości. Na pewno, żeby zmaksymalizować to, co chcecie usłyszeć, to, co ja chciałbym, żebyście usłyszeli, to na pewno warto założyć sobie w tym momencie słuchawki. Porównania, nagrywania, wszystko robimy w naszym pomieszczeniu odsłuchowym. W tym wypadku rejestracja odbywała się na, jako źró-, jako źródło pracowało Eversolo D M P A sześć, natomiast wzmacniaczem był Atoll I N dwieście.
Twenty-one degrees and sunny, just the way I always wanted. 더 바랄 것도 없어. 지금 이대로면 좋아. 따스한 햇볕을 가득 담은 Sand River. The bluebirds peacefully sing along that I love you. 어, 그대여 나와 이 거리를 걸어요. Paris with you. 어, 난 그저 잔디밭에 누워 있어도 좋아요.
You don't know until you lost somebody, truly lost someone. Oh yeah. You don't know until you're part of something you believe is true. Oh yeah. Caught in the rush of this town, caught in a conversation, almost forgot the tunes we played. Yeah, you were the steady rock when I was going in circles. You had so much to give, so you did. How am I holding on when your hands are gone? You don't know until you lost somebody, truly lost someone.
Reverend Jack laying half naked on the ground. Bitten by a rattlesnake he bought from a traveling circus before it went down. He was honoring Jesus with his rattlesnake dance. Lord, couldn't you have given him one more chance? Bewildered Mary was part of the congregation too. She came flying down into the valley one day on a pale white horse with burning hooves. That's strange, said
Wnioski do wyciągnięcia z samego brzmienia pozostawiam już Wam. Natomiast jeszcze należy jedno oddać Altusom, że one są naprawdę w stanie pieruńsko dużo wytrzymać. Są w stanie przyjąć bardzo dużo mocy, są w stanie zagrać bardzo głośno. I nawet jeżeli w jakichś okolicznościach imprezowych zdarzyłoby Ci się, że przesadziłeś, coś spaliłeś, no to tak jak wspomniałem, bez problemu dokupisz części zamienne.
Podsumowując, Altusy to na pewno kolumny charakterystyczne, specyficzne, nie dla każdego, natomiast myślę, że wciąż znajdują swoich odbiorców mocno przez taką nić sentymentu, może troszeczkę podobnie jak Unitra, ale tutaj jednak mamy no, dużo niższy pułap cenowy, przez co myślę, że praktycznie każdy z nas jest w stanie sobie na takie kolumny pozwolić. Natomiast wszystko jest kwestią tego, czego szuka, tego, czego szukamy. Myślę, że jeżeli dla kogoś ten aspekt soniczny, ten folder, stosunek cena, jakość, dźwięk nie jest najistotniejszy, no to myślę, że czemu nie. Na pewno Altusy budzą skrajne emocje i nawet pod jednym z naszych ostatnich materiałów, gdzie kolumny Tonsila się pokazały w ramach punktu odniesienia jako porównanie do, do Dior bodajże, no to pojawił się komentarz producenta pod naszym materiałem, zarzucający, jakobyśmy robili te testy nie do końca rzetelnie. A ja tutaj mogę zaprosić Was wszystkich i każdego z osobna. Przyjedźcie do nas, posłuchajcie, porównajcie i wtedy dopiero próbujcie nam zarzucić jakąś nierzetelność. Na dziś to wszystko. Dziękuję serdecznie, że dotarłeś do tego etapu. Zostaw komentarz, zostaw jakiś ślad, zostaw reakcję, co Ci się podobało w materiale, co Ci się nie podobało. To zawsze pomaga nam się mocno rozwijać, żeby móc pójść do przodu. Dziękuję jeszcze raz i do następnego.